Cześć, siemanko, z tej strony Leon. Dzisiaj nagrywamy film y, z Cook Burger w, w tym, w Robloxie. Więc no. Dobra. Y, Weźmiemy tego Dawida, ogotujemy, oczywiście. Dobra, usmażymy. <laughs> Usmażymy. Dobra. To robimy te burgery. Zamawiam to. Pokażę wam, jak się robi burgera. Takiego soczystego. Soczystego. Patrzcie. Kładziecie to, kładziecie to, bierzecie, bierzecie to, bierzecie to, bierzecie to i bierzecie to i już macie burgera. Tego burgera chciała pani mamę. Serio nikt nie chciał. Chcieli osoby, ale se poszli. No to trudno, postawię go tu. Tak się właśnie robi burgery. Proste, nie? Dobra, mięsko przygotuję. Co? Ale co? Ja, Dawid, lecę w kosmos. Ja jestem w kosmosie i nam zaraz przywiozę takie coś. Tylko tym ludziem nie idziesz tam. Zamówiłem. I są na dworze tam. Musimy polecieć po jedną rzecz. Są, jest ten statek, czy nie ma statka? No nie ma. Tutaj, tam są, dobra. Dobra, to ja wezmę to, to zrespawnię. Latałem klientem, ogarniasz, Dawid? Co ten klient robi? By mnie wepchnął gdzieś. Dobra. Trzeba tak. Nie! Rozwaliłem. Bo ja jestem taki rozwal.
No kurde, nie mogę tego złapać. No kurde, no. No kurde! O. Dopiero burgera zrobił. Ile ci dał? No nie, no wszystko muszę zepsuć. No pewnie wszystko było niedobre. Wiem czemu. Bo żeś pewnie gór, górne wsadził na dół i, i górne wsadził na górę. Tak. Tak właśnie zrobiłeś. Spadł. Dobra, tak się robi. Ser. Ser. To. Jakie to jest kozackie. O kur... Czekaj, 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 czekaj. Daj mi to. Chcę zobaczyć co. Daj mi to. Będziesz ty to jadł. Bo ty chcesz frytki. Co, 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 co ona da? Nic nie dała. Nic nie dała. Nic. Zrobiłeś złego burgera. Zrobiłeś złego burgera. Znaczy, no. Patrz jak latamy, patrz jak latamy. Latamy w kosmosie. Tobą. Dawid. No czekaj, czekaj. Co teraz czuję? Czekaj. Gdzie ty jesteś? Teleportowałeś się. <laughs> Kurde. Nie śpi. Dobra. Trzy złote za bagietkę. Kupię. Będę bił Dawida nią. Będę bił nią Dawida.
Dawid się na pewno ucieszy. Hehe. Nie dostaniesz wypłaty. No to nie dostaniesz i tak. No co, bagietka? Dawid, chodź, będziemy cię bić bagietką. No dawaj to. Zgubiłem. Do kosza! <laughs> Nie no, żartuję. Kto tu chciał frytki? A, pan chciał frytki? Dobra, to dam panu. Dałem tej osobie, która chciała frytki. Ej, kupiłem te, tą bagietkę i co ja mam z nią zrobić? Jakby nie wiem. Mogę ją upiec. Co ja mam z nią zrobić? Kupiłem ją i nie wiem, co ja mam z tym zrobić. No wiem, że mam tym bić Dawida, ale no. Co ja mogę z tym więcej robić? Ugotować? Nie. Dobra, i dam, mam to dać komuś? Muszę na to też jakieś jedzenie dać. To dam kanapkę na kanapce i kapuśniaka na kapuśniaku. Oczywiście. Kaszanka. No nie mogę tego. Już to usunęli i nie można tak. No kurde, nie można tak. To wyrzucamy do kosza, a to dajemy komuś. Kto chce, dobra, niech będzie, że pan chce. Posmakuje panu? Sucha bagietka. sześć złotych! Za bagietkę. Oj, niestety. sześć złotych to za mało, ja kupiłem za, za trzy. Niestety. Ej, Dawid, zamroziłem klienta. A Dawid wyszedł z gry, bo się wnerwił, nie wiem czemu. Nie wiem, czemu on wyszedł z gry.
No ale skoro on wyszedł z gry, to możemy gotować frytki i zarabiać. Bez niego wreszcie. A, w sumie sam się gotuje. Gotuje się sam. Nie no, dajcie mi jakieś fryty. Masz to, typie, a to, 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 to nie, ty, ty chcesz to. Masz już dziesięć złotych zarobione, kolejne to wywalam w kosmos. No, aj. Dobrze, wyrzucę to i będziemy kończyć to nagrywanie. Bo Dawid oczywiście musiał sobie iść. Dobra. Dziękuję Wam za oglądanie. Dawajcie nowe... Yy, dawajcie w ogóle lajki, suby i oglądajcie poprzednie filmy. Pa!